Cześć, witajcie w pracowni IKart. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować mój wideokurs na kartkę bożonarodzeniową. Mieliście okazję widzieć już ją na moim właśnie Facebooku czy Instagramie. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co znajduje się w kicie, który przygotowałam do tej kartki, a który możecie zamówić. Cena takiego kitu wraz z wideokursem to 55 zł. Jest to mój pierwszy wideokurs, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba i będziemy częściej takie właśnie kursy wraz z kitami przygotowywać i że będziecie mile spędzać ze mną czas. Także zobaczcie z bliska kartkę i też kit, który przygotowałam. Kartka z bliska wygląda tak, jest w pudełeczku z okienkiem, delikatnie ozdobiony. Na białej bazie. Jest dość mocno warstwowa. Pracujemy oczywiście tutaj, jak widać, na kolekcji Carols in the Snow sklepu Craft O' Clock. Są kwiaty z foamiranu, gaza, tutaj drewniane plasterki, chrobotek, wianeczek i dekturka, aniołka. Też na wieczku jest dekturka. Dekturki pochodzą z Dekturkowa. Foamiran i tutaj niektóre właśnie chrobotek, takie elementy florystyczne z Foamiran Polska firmy. Baza kartki i baza pudełka jest ze sklepu Rzeczy z Papieru. Jeśli chodzi o zestawy, w tym momencie przygotowałam dla Was już kilka gotowych. Otworzę jeden, żeby Wam z bliska pokazać, co jest w środku. Tutaj specjalnie dla Was taki świąteczny prezent ode mnie, gratis zakładka świąteczna. W tej kopercie natomiast znajdziecie takie moje podziękowania wraz z opisem, co znajduje się w kicie, no i innymi przydatnymi informacjami. A sam kit wygląda tak.
Tak jak wspomniałam, pracujemy na kolekcji Carol in the Snow. Do tego one są co prawda pocięte, ale właśnie tak, żeby się zmieściły w paczce, losowo wybrane elementy do wycięcia. Jest ich znacznie więcej niż na tą jedną kartkę, tak żebyście mogli też wykorzystać je w innych pracach. Też jest troszeczkę więcej arkuszów papieru, także spokojnie wyjdzie z tego jeszcze kilka kartek. Tutaj, jak wspomniałam, jest baza z okienkiem ze sklepiku rzeczy z papieru i też sama baza kartki. Dostajecie taśmę dwustronną, jeśli wyrazicie taką chęć, to oczywiście mogę ją dołączyć. Ona jest bardziej w gratisie dla pierwszych, tych, którzy pierwszy zamówią. Jest zestaw tekturek wraz z gratisami też od Tekturkowa. Tutaj w tej paczuszce znajdziecie właśnie wszystkie kwiatki z foamiranu, listki z foamiranu, też to kółeczko do środka pudełka, które będzie potrzebne, wstążka, wszystkie dzwoneczki, naklejki, perełki, śnieg, gazę, moją ulubioną wstążkę gniciuszka, też te dodatkowe wszystkie gałązki do kompozycji oraz chrobotek i dekturki i plasterki drewna. Także to wszystko wędruje do Was właśnie w formie takiego kitu, zestawu, aby stworzyć tą kartkę. Mam nadzieję, że spodobał Wam się kit, że podoba Wam się kartka i macie ochotę razem ze mną ją wykonać. Zapisać możecie się na pracowniaikart@gmail.com. Wtedy prześlę Wam wszystkie potrzebne dane do tego, aby kurs otrzymać. Dzięki bardzo, do zobaczenia. No i cóż, miłego tworzenia. Pa!